Halo! Siemano, witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Jestem Mateusz, to jest Wiedźmin 2, Zabójcy Królów. Moi drodzy, mamy 4000 ureniaków. Zrobiłem sobie rundkę do klasztoru, do kamieniołomu i z powrotem. I możemy generalnie... Tak, w sumie możemy to zrobić. Oddać chustę też możemy. Miecz Vandergrifta ma Saskia, sztandar Burej Chorągwi to ja chyba mam. Chyba. Nie mam. Symbol śmierci. Tak. Okej. Czyli to jak gdyby mamy. Więc musimy się skupić na uleczeniu Saski. Wiem, że mamy to zlecenie na harpie, ale chciałbym jeden level wbić jeszcze. I sobie przyfarmić te składniki alchemiczne. Bo potrzebuję perka, który daje mi większą szansę na stworzenie tego
Nad czym tu się zastanawiać? Jak, przemyślałeś sprawę?
mutagenu, nie? Nawet jeśli nie dadzą mi tych większych 3 do 6, to nawet te 3 do 4 też są spoko. Cecil Burdon.
Bywaj.
Poczekaj, zapisz mnie tu. Panie Cecilu.
Na kuśki męskich bogów, toż to zapiski mistrza Baltimora. Skąd je wyczasnąłeś?
Odkryłem jego skarbiec niedaleko leża troli. Poza tym wasz nowy mistrz run Torak nie żyje. Opuścił ten świat.
Co ty gadasz? Jak to się stało?
Baltimore został zamordowany przez Toraka. W notatkach, które ci dałem, jest na to wystarczająco dużo dowodów.
Dzięki, Wiedźminie. Tu masz nagrodę za swój trud.
Dobra. Dużo expa dostaliśmy. Wychyr! No proszę.
Przyszedłem po zapłatę.
Zabiłeś królową w takim...
Okej. Dwa questy zrobione. Bym. Dałoby się to zrobić. Nie wiem, czy ten twój penis mi jakkolwiek w tym pomoże. Znaczy, czy inaczej. Czy będę w stanie w ogóle z nim na ten temat porozmawiać, bo ostatnio no to się obraził, tak? Bo jak śmiem w ogóle śmieć, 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 śmieć. No ale jak śmieć, śmie, śmieć. Jednak może. Sprawdźmy to. Ty, penis.
Wynoś się!
Aha, czyli nie.
Jeśli kiedykolwiek będę w stanie zadecydować o twoim losie, to zadecyduję. I nie będzie to wynik dla ciebie pozytywny. No. Tak będzie. Tak będzie.
Co to jest? W zielonym kubraczku, wśród zielonych krzaczków, podkulone nóżki chwyta tłuste.
W zielonym kubraczku, wśród zielonych krzaczków. Mhm. Cynthia tu gdzieś jest? Nie, zaś nie ma Cynthii. Ja nie wiem, gdzie ona, gdzie ta baba se poszła.
Chciałeś o czym...
Znalazłem zaklęty sen silnie nasycony.
Doskonale. To powinno wystarczyć.
Eks?
Chciałeś o czymś
Na naradzie mówiłaś o...
Tak.
Sam to...
Dlaczego?
Mam swoje powody. Zauważyłaś, że...
Mhm. Większość...
Myślę, że moc klątwy wypacza duchy poległych w bitwie.
To jakaś wiedźma.
Demonów. Draugiery to demony wojny powstają.
Można je...
Wystarczy srebrny miecz. Ale póki klątwa działa, będą się pojawiać.
Do tego właśnie będziesz potrzebował symbolu. Nienawiść, śmierć, odwaga i wiara. Wszystkie artefakty muszą być aktywne magicznie.
Dobra.
Wystarczy, że znajdziesz symbol.
Wolałbym odwagę.
Nie ma...
Zobaczę, co da się zrobić. Znasz się na...
A ty?
Mhm. To klątwa krwi czwartego.
Proszę, proszę, jest...
Problem w tym, że do tej pory myślałem, że to mit.
To źle myślałeś. Istniejesz...
A potwierdzone przypadki zdjęcia?
Jeden. Dokonał tego zespół czarodziejów pod przewodnictwem arcymistrzyni Franceski Findabair. Stąd druga...
Jaki ten świat mały.
To nie wszystko. Klątwa, którą zajmowały się Franceska i Sabrina, miała... Rzucił ją Rodalega Szkarłatny. Kompletny szale...
Rozumiem, Sabrina zwyczajnie zerżnęła zaklęcie.
Właśnie.
Mało oryginalna.
Doświadczenia Franceski i jej
To dzięki niej wiem o symbolach i
Wyjaśnij. W końcu.
Będziesz musiał przeżyć bitwę i w odpowiednim momencie zmienić.
Rozejrzę się. Co tu się wydarzyło?
Henselt uderzył na Edir. Nikt nie wygrał tamtej bitwy. Konflikt Sabriny Glevissig z głównodowodzącym sił Kaedwen. Ogniste kule zamieniły pole bitwy w płonący grobowiec.
A ta przekleła Henselta.
Tak sądzę. Podejrzewam, że ze względu...
Okoliczności. Złe ułożenie gwiazd, nie ta faza księżyca. Zawsze znajdziecie jakąś wymówkę dla zwykłego partactwa.
Rzucała klątwę, płonąc na stosie. Ręce i stopy miała przybite do koła odwozu. I tak nieźle jej poszło.
To mi wystarczy.
Jak nie umie. Symbol nienawiści, porozmawiaj z Cecilem Burdonem?
No dobra, spokojnie, spokojnie, porozmawiamy.
Chciałeś o...
Szukam Triss. Leto zmusił ją do teleportacji w okolicy Vergen.
Leto?
Morderca Foltesta, być może również Demawenda. Pomożesz mi ją odszukać?
Przecież my wiemy, że Sheila jest to zamieszana.
Oczywiście, my czarodziejki musimy trzymać się razem. Mamy zbyt wielu.
We Flotsam Triss łączyła się z tobą przez megaskop Sheili de Tancarville.
Od tamtego czasu nie miałam z nią żadnego kontaktu.
Nie możesz jej namierzyć?
Megaskop reaguje na aurę danej osoby, gdybym byłeś z nią blisko, więc może masz coś takiego.
Mam chustę Triss.
Dowiedziałeś się czegoś?
Była tutaj. Leto zmusił ją do teleportacji.
Dlaczego? Jest kilka prostszych sposobów podróżowania.
Dwóch kompanów Leto, prawdopodobnie odpowiedzialnych za śmierć Demawenda. Gdy we Flotsam wyszło na jaw, że królobójca chce się pozbyć Iorwetha, ten kazał ich sprzątnąć. Jedynym sposobem była teleportacja.
Rozumiem, Triss chciała się przenieść do mnie, ale nie...
Leto zostawił ją ranną w wąwozie. Pewnie myślał, że urozmaici trollowy jadłospis. Sam poszedł do elfów.
A Triss?
Uciekła trollowi. Wszystko wskazuje na to, że jest gdzieś tutaj.
Zapewniam cię, że nie ma jej w Vergen.
Musi być gdzieś w okolicy. Namierz ją.
Spróbuję. To zajmie mi...
A, powiedzmy jej to.
Sheila kazała zabić Leto i Triss.
Nie wierzę.
Spotkałem najemników, którym wydała rozkaz zabicia Leto i wszystkich, których przy nim znajdą.
Miała na myśli królobójców.
A ty jesteś pewna Sheili? Między nią a Triss coś było.
Zwykłe nieporozumienie.
Być może. Znajdźmy.
Potrzebuję... Co tam się dzieje?
Sprawdźmy.
Co się dzieje?
Syna króla Demawenda chłopi na widły chcą brać.
Dlaczego?
Służący smokobójczyni rozpuszcza wieści, że to Stennis otruł Saskię. Chłopstwo się burzy. Sami chcą wymierzyć sprawiedliwość.
Gdzie książę?
Zabarykadował się w swojej komnacie. Szlachta trzyma straż. Wesprzyjcie nas, bo sprawa jest...
Psy zaczęły warczeć na koty.
Daruj sobie zwierzęce porównania i zajmij się. I pamiętaj, jeśli księciu Stennisowi coś się stanie, potrzebujemy jego krwi.
Pamiętam.
Mało się martwisz. Powstrzymaj chłopów przed samosądem.
Śniło mi się, że robiliśmy na przodku, jak za dawnych czasów.
Co mnie to obchodzi, że tamten... Ej, 1500, tu mamy dwa levele. No i fajnie.
Podobno wyzionęła ducha.
Głupiś! Jedynie padła bez przytomności.
Biały wilk.
Chłopstwo gada, że to sprawka naszego księcia.
Chłopy i pany.
Dobra, oczywiście. Jak żeby inaczej, ekipka jest.
Geralt! Dobrze, że jesteś.
Chłopi gadają, że Stennis maczał paluchy w otruciu Saski. Chcą go zaszlachtować.
Co ich powstrzymuje?
Rycerstwo. Edirnska szlachta.
Nie tak łatwo podnieść rękę na błękitnokrwistego.
Na naradzie był chłop, Kalten. Nie zauważyłem, żeby miał szacunek dla kogokolwiek.
Kalten to rzezimiech. Wykorzysta każdą sytuację, żeby plądrować i grabić.
Zasmakował w szlacheckiej krwi. Mówią, że w wąwozach ma zakopane złoto zrabowane panom. Wychodzi na to, że tym razem pójdzie na ostro.
Wysłuchajcie mnie!
A ty tu czego?
Jestem Skalen Burdon. Pilnuję porządków w Vergen.
No to żeś upilnował. Gdzieś był jak Saskię truli.
Dawaj to księcia! Podcepy go!
Stać!
Iorweth!
Wiewiórki!
Kto chce wyjść z tego podwórza w całości, niech trzyma łapy z daleka od broni. Mi za jedno, chłop czy pan. Pozabijam wszystkich, jak będzie trzeba.
Za to go cenię.
Co tu się dzieje?
Sługa ten, co wino roznosił na uczcie, powiedział, że to książę i Olkan otruli Saskię. Sprawiedliwości chcemy!
Chcecie zemsty. To nie to samo.
Nam za jedno! Saskia bez ducha leży! A książę truciciel i herbowe pany tylko czekają, by nas na pole zagnać i Henseltowi się sprzedać! Nie pozwolim!
Łżesz, Kalten! Nikt tu się nie chce sprzedać. A winowajcę trzeba złapać i osądzić według prawa.
Waszego prawa? I co mu zrobicie? Zapłaci grzywnę? Dostanie...
Gdzie ten sługa?
Bezpieczny. Skojateli już go pilnują.
A czemu to książę siedzi w domu?
Dość! Pierwszemu, który sięgnie po broń, przestrzelę rękę. Potem polecę łby.
Więcej nas! Nie dacie rady wszystkich!
Ty będziesz pierwszy. A teraz cofnijcie się! Musimy działać szybko.
Co zamierzasz?
Postraszę ich trochę. Jak będzie trzeba, to upuszczę krwi. Dam ci czas, ale działaj szybko, długo ich nie utrzymam. Wypytaj chłopów, szlachtę, porozmawiaj z krasnoludami. Może uda ci się dostać do Stennisa.
Jeżeli jest winny, na pewno ułożył sobie wiarygodną bajkę.
Będziesz wiedział, jak odcedzić. Idź też do tego sługi, który nagle zaczął. Ze wszystkimi nie zdążysz porozmawiać.
I dobrze. Truciciel dziewic się znalazł.
Inaczej zaśpiewasz, jak ci po gardle sierpem przejedzie!
No i dobra, najpierw pójdziemy do...
Saskia na marach.
No dobra.
Szlachtą za łby chcą się brać.
To możesz swojej cuchnącej wieprzami babie.
Pięknie, kurwa, pięknie.
To bez sensu.
Ej, Wiedźminie, pozwól do mnie.
Co książę zyskałby na śmierci?
Czego chcesz?
My, szlachetnie urodzeni zawsze.
Nie ma. Wiesz coś o sama...
Nie wiem, ale jaka by nie była prawda, hołota nie...
Prawda nie ma dla ciebie znaczenia.
Tego nie powiedziałem.
Nie
Jeżeli książę rzeczywiście okaże się zamieszany w próbę Saskia to mądra kobieta.
Albo rozumiem.
I kto?
Być.
Dobra.
Mogę ci powiedzieć, co stracił na życiu dziewicy.
Nie chcę z nimi...
Władzę! Po mojemu
Nie chcę z nimi gadać o pierdołach. Chcę zrobić faktycznie analizę.
Saskia na marach, Henselt u bram, upiory we mgle.
Dobrze, że się wreszcie ktoś tym zajął.
Chłopstwo ze szlachtą za łby chcą się brać.
Możemy zamienić...
Czemu nie? Jestem Ogden, ludwisarz. Odlewam kubki, talerze, kielichy. Nie potrzebujesz...
Nie, dzięki. Zastawa w sali narad to twoje dzieło?
Nie inaczej. Robiłem ją jeszcze za burmistrza Farraguta. Moje kielichy są niezniszczalne, odporne.
Kielich Saski był nowy.
Bo zastawa to zastawa, a kielich Saski to kielich Saski.
Od kogo dostałeś zlecenie?
No, kazali robić, to zrobiłem. Ale mnie wiedział. Panience tak się spodobał, że od tamtego czasu w ogóle nie używała żadnego innego.
To miał być zwykły kielich?
A gdzie tam? Cały w zdobieniach, nawet od środka. Niepraktyczne to, bo taki kielich trudno domyć. Zawsze jakieś świństwo się uchowa.
Inne kielichy nie miały zdobień od środka?
Gdzie tam? Pewnie, że nie.
Mogły być dwa takie same kielichy?
W Vergen nie ma lepszego rzemiochy ode mnie.
Może ktoś próbował cię podrobić.
Może i podrabiał, ale to nawet ślepy by odróżnił.
Do zobaczenia w karczmie.
Dobrze, że się wreszcie ktoś tym zajął!
Co książę zyskałby na śmierci dziewicy?
Mogę ci powiedzieć, co...
Podejrzany Torak. To. No dokładnie.
I tyle.
Winę to trzeba udowodnić. Inaczej to będzie samosąd.
Racja, wierszokleto, racja.
Racja wierszokleto. No. Czy my tutaj coś mamy? Nie, chyba nie. Tego sługę bym znalazł, tylko nie wiem, gdzie on jest. A oczywiście gra mi tego nie pokaże, no bo gdzie, ani nie powie. To, że go pilnują Scoia'tael, no to fajnie.
Chłopy i pany.
Witaj.
Dla ludzi najważniejsze jest, który na wyższym stołku żyć.
Po czyjej stronie opowie się wiedźmin?
Jest w nader dobrej komitywie z tym przeklętym elfem.
Klętym elfem. Czekaj, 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 czekaj. Kurde.
Bez sensu. Zrobili. Co książę zyskałby na śmierci dziewicy?
Znaczy ten sługa to jeszcze jak sługa, no.
Mogę ci powiedzieć, co...
Na pewno Torak był w to zamieszany.
Podobno wyzionęła ducha.
Wydaje mi się, że ten Olkan.
Głupiś! Jedynie padła bez przytomności. Biały wilk ją...
Ale czy Stennis był w to zamieszany? Niespecjalnie chce mi się z tą handlować. To była chata tego Toraka. Pokwitowanie od Olkana, no proszę.
Podejrzany torak. 1000 expa. Cudownie. Potwierdzenie odbioru zamówienia. Zamówiony kielich otrzymałem i zgodnie z umową przesyłam pierwszą część zapłaty. Wiedz jednak, że zdobienia zostały wykonane niedbale i przedmiot nie jest identyczny z oryginałem. Jeśli wyrób przysłuży się moim celom, drugą część wynagrodzenia doślę niezwłocznie po naradzie. Olkan. Okej, zbadaj sprawę kielicha. No to już wiemy, że Olkan.
Ale ja słyszałem.
Nie gadaj, jak nie wiesz co.
Teraz pytanie.
Po czyjej stronie opowie się Wiedźmin?
Oj,
Dawaj tego kurwa jeba!
Precz! Do gnoju, chamie!
Inaczej zaśpiewasz, jak ci pogardzę sierpem przejedziesz!
Pośpiesz się, Wiedźminie!
Grozić to możesz swojej cuchnącej wieprz...
Chcę rozmawiać.
Toś wyjątkowy, bo
Tylko ja.
rzecz.
Przyszedłeś mnie zgładzić, zabójco potworów?
Przyszedłem po pomoc. Możesz ocalić Saskię.
Słyszysz ich? Chcą mojej głowy. Traktują słowo upośledzonego chłopa na równi z moim. Jestem dziedzicem
Jeżeli mi pomożesz, książę, Saskia wyzdrowieje. Ludzie zapomną.
Jeśli? To znaczy, że jeśli ci nie pomogę, zabiją mnie. To jest szantaż.
To jest układ.
Czego chcesz?
Do eliksiru, który uzdrowi Saskię, potrzeba królewskiej krwi.
Kpisz sobie ze mnie?
Saskia wyniosła cię z bitwy upiorów. Zawdzięczasz jej życie.
To był jej obowiązek. Tak samo jak każdego innego Edirnczyka. Poza tym to przez nią mój kraj się rozpada. Saskia i jej rebelianci rozbili wojska koronne pod Guletą i nad Dyfnę. Edirńska armia właściwie nie istnieje.
Rebelianci to ostatnia nadzieja na powstrzymanie Henselta.
I co będzie potem? Świniopas zostanie królem, a Pucybut sekretarzem stanu.
Nie myśl o tym, co będzie potem, książę. Wystarczy kilka kropel twojej krwi, by uzdrowić Saskię. Tylko pod jej rozkazami Vergen może się obronić.
Już powiedziałem, nic nie jestem winien tej dziewczynie. Nie pozwolę się szantażować. Jeśli mam za to ale nie oddam królewskiej krwi.
Otrułeś ją?
Oczywiście, że nie. A nawet gdybym ją...
Próbuję pomóc nie tylko Saskii, również tobie.
Nie ugnę się przed żądaniami hołoty. Nigdy! Myślisz, że za każdym razem, kiedy byle prostak powie winny jest książę, mam obowiązek się tłumaczyć? A może mam do nich wyjść i błagać o litość? Nigdy.
Wystarczy, że przekonasz ludzi do swojej niewinności.
A jeżeli jestem niewinny, ale nie posiadam dowodów, mówisz, że chcesz mi pomóc. W takim razie spraw, żeby ludzie mi uwierzyli. Nie będziesz tego żałował.
Chcesz mnie przekupić?
Proponuję ci układ. Pomyśl o tym.
Straże!
Co się stało, panie?
Pokażcie wiedź...
Wszystko.
Ucięliśmy przemyśl.
Przemyśl.
Dawaj ta tego kurwa...
Idź ta po naszych! Nie damy się tak!
Moja ręka!
Następnemu, który spróbuje szczęścia, utnę łeb!
Saskia na marach, Henselt u bram, upiory we mgle. A chłopstwo ze szlachtą za łby chcą się brać.
Dawaj ta tego kurwa jeba! Gdyby to zależało ode mnie, rozstrzelałbym
Pięknie, kurwa, pięknie.
To bez sensu.
Co książę zyskałby na śmierci dziewicy?
Mogę ci powiedzieć,
Zasłaniasz.
Witaj.
Sytuacja.
Póki co tak. Chłopy drą mordy, szlachta uparcie
Winę to trzeba
Witaj.
Ale ja chcę tego.
Racja, wierszokleto, racja.
Możemy zamienić.
Zara.
Do zobaczenia.
A ten co tu się tak...
Wiedźminy to ino na pieniądze
No, no, no. Niech lepiej znajdzie naszego.
Po księciu trzeba będzie porządek zrobić z możnymi.
Kto służył Saski?
Wicek od borowików. On przy winie robił. Ale panienkę miłuje jak siostrę i matkę razem wzięte.
Pokrajać by się za nią dał!
A gdzie ten wasz Wicek?
W chacie się ukrywa. Panów się boi, wiewiórki go pilnują.
Bywajcie.
Dawaj ta tego kur...
Koniec! Koniec tego bordelu!
Ludzie, rozumu trochę. Usiądźcie i porozmawiajcie w spokoju.
Dość, żeśmy się nagadali. Dalej, Kubotrzy! Wyciągnąć księcia z chałupy!
Verden to nie kloaka. Tutaj ma być porządek, pilnuje go Skalen Burdon.
Nie ma takiego prawa, co by pozwalało chłopom grozić potomkowi króla.
Przestańcie bredzić o tym, kto się urodził na zamku, a kto w chlewie. Osądzić i skazać potrafi byle głupiec. Łatwiej jest oskarżać, niż dowieść winy.
Chłopski podsługacz rozpuścił wici, jakoby to książę Stennis targnął się na życie Saski. Dlaczego książę miałby się posunąć do tak podłego czynu? Baczcie, z jak znamienitego rodu pochodzi.
Właśnie dlatego! Korony się wszarzowi zakciewa.
Pamiętacie, jak dzielnie stawał u boku Saski w czasie negocjacji z Henseltem?
Udawał tylko, że on z nią, liścia mor. Ino, że chłopy nie takie durne, jak pany dumają.
Sami widzicie, jak chłopstwo nienawidzi księcia.
Służący Saski mówił, że...
Pytam, gdzie jest ten służący? Skoro ma coś do powiedzenia, dlaczego chowa się jak złodziej? Odpowiedź jest prosta.
Chowa się, co byście go nie zaszlachtowali, kurwie syny. Wewiórki go muszą pilnować.
I ostatnie pytanie. W jaki sposób książę mógł otruć Saskię? Wiadomo przecież, że wino...
Wino nie musiało być zatrute. Wystarczy, że trucizną posmarowano dno kielicha.
Pierwsze słyszę, żeby ktoś kielich zatruwał.
Mało słyszałeś.
Jeden z przodków cesarza umarł, kosztując jagnięcego udźca. Panicznie bał się trucicieli, zawsze jadał wieczerze razem z kucharzem. Morderca posmarował jedną stronę noża do mięsa trucizną i przekroił je tak, że tylko mały kawałek był zatruty.
Wiedźmin dobrze gada. Dawaj ta Stennisa!
Saskia ma swój kielich!
U jednego z krasnoludów zamówiono zrobienie kielicha, według bardzo konkretnego rysunku.
A nawet jeśli, to skąd on się wziął w ręku Saski?
Przekonałeś mnie. Nie wiemy, czy to książę zatruł wino.
Stennis jest szmata, co się układa jak wiatr zawieje. Wszystkie to wiedzą.
Miałeś dowieść jego winy, a nie obrażać go, kmiocie!
A powiedz ta, któren inny by zrobił? Chłopowi zależałoby na krzywdzie panienki? Nigdy! Bo to bez nią takie pańskie psy muszą się z nami liczyć. Kura nie urżnie grzędy, na której siedzi, a chłop nie głupi, żeby podnosić rękę na wybawiciela.
Może i chłop tego nie zrobił. Nie oznacza to jednak, że książę jest winny, głupcze!
To ja się pytam, kto ma izbę obok Saski, jak nie Stennis? Skąd się bierą wina? Jaśnie wielmożny książę! Nie ma w Vergen nikogo, co by chciał zabić Saskię. A nawet jakby chciał.
To tylko słowa. Za dużo domysłów, za mało dowodów. Nie można nikogo skazać na takiej podstawie.
Jaśnie panie, to niebezpieczne.
Nie boję się. Strach to cecha godna pospólstwa, ale nie kogoś, w kogo żyłach płynie królewska krew. Czego się domagacie? Osądzenia mojej osoby? Czy książę to zwykły złodziej, który skradł na targu tuzin jaj? Stoicie przed majestatem książęcym i na niego się porywacie. Są na tym świecie zbrodnie, które można wybaczyć. I są zbrodnie, których wybaczyć się nie da żadną miarą. Tak jak nie można wybaczyć matce, która zabija, tak nie wolno darować zbrodni dokonanej na tym, którego naznaczyli.
A ten, co truje dziewicę, to kto?
Po pierwsze, Saskia żyje, zatem nikt nie może mnie winić za jej śmierć. Po drugie, nie macie żadnych dowodów na to, że to ja próbowałem ją zamordować. A po trzecie, zapewniam wszystkich tu zebranych, że nie wyniosę się ponad prawo. Tyle, że sądzić mnie może tylko ona, dziewica z Aedirn.
Cwany! A jak Saskia nie wydobrzeje, to kto cię osądzi?
Wierzę, że uda się ją uzdrowić. Ale gdy...
Słowa godne prawdziwego władcy!
Jam jest bowiem ten, który powinien być...
Kiedy odwiedziłem cię w twojej komnacie, próbowałeś mnie przekupić. Zapomniałeś?
I co ty na to, świński ryju?
To pomówienie!
Nikt tego nie słyszał, Wiedźminie.
Szczerze, to jest, w sensie uwielbiam tę grę. Właśnie za to, że daje mi wybory, których nie chcę ani jednego, ani drugiego, bo szczerze, jakby nie wiem, czy Stennis jest winny tego. Nienawidzi jej. Teraz by źle na tym wyszedł, ale później raczej dobrze. On jest za głupi na to. Ale z drugiej strony uważam, że raczej jak miałbym strzelać, to raczej maczał w tym palce, więc uważam, że jest winny. Ale z drugiej strony, no dawać władzę chłopstwu i burzyć porządek, to jest też złe.
Nie wspomniałeś o swojej winie lub niewinności.
Trudno.
Domagasz się sprawiedliwości. Chcesz powołać konwent mędrców, a ja się pytam, kto wejdzie w jego skład. Znajdzie się miejsce dla chłopów? Nie. Na ławach zasiądą ludzie, których sam powołasz. Panowie, którym za odpowiednią decyzję będziesz mógł odpłacić nadaniem majątków. Nie. Ty jesteś winny, książę. Wiesz o tym.
No i sąd się odbył. A to jest najgorsze, co można zrobić. W sensie, nawet jeśli on jest winny, to powinien się odbyć sąd. Nie, ale... A powiedzmy, że se go zabiję. Bo mnie wkurwił.
Szlachta im tego nie wybaczy.
To banda tchórzy, potrafią tylko ujadać.
I wbijać noże w plecy.
Stennis dał im przykład. Jego plugawe życie nie poszło na marne.
Trzeba się spieszyć. Samą siłą.
Siłą da się zrobić.
To twoje credo?
Saskia to najlepszy wódz, jakiego znam, ale z tą zbieraniną nie pokona Henselta.
Co zamierzasz?
Sprowadzę posiłki. Scoia'tael jest więcej niż myślisz. Pora.
Nie przejdziesz przez mgłę.
Nie zamierzam. Góry mogą zatrzymać.
Zdążysz?
Muszę. Wafail Gwyn.
Wrócę trzeciego dnia o świcie, wypatruj mojego łuku. Miecz penisa. Nie, bo ja... Ile ja leveli nabiłem? Ze 4? No tak, dobra. Bohater. To poproszę. Dziękuję. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, czy coś tu jeszcze jest takiego. Okej, to na pewno. To.
Nie wiem w sumie. Co tu jeszcze mogę iść? To możemy sobie zrobić. Ewentualnie to, żeby dodać kolejny punkt wigoru. Dokładnie. Czyli mamy 3, 4, 5, 6. Tu jest chyba 7, 8, 9. Tu potrzebuję 8 punktów, czyli raz, 2, 3, 4, 5. Okej. Przeżycia, zrobienia. Mhm. Spoko. No dobra, no to tak grubo żeśmy polecieli. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za... Czekaj. Geralt, zróbmy tak. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy. A to był Wiedźmin, Zabójcy Królów. Widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!